Cześć, tu Dawid z Motocontrolera, a to kolejny odcinek serii Auta bez tajemnic, w której omawiamy najpopularniejsze modele samochodów. Dziś czas na Audi Q7 drugiej generacji. Standardowo omówimy, jaki silnik czy skrzynię wybrać, jakie są jego najczęstsze usterki i na co zwrócić uwagę podczas zakupu. Zapraszam do oglądania, a jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę i suba. Nie przedłużamy, zaczynamy. Audi Q7 drugiej generacji zaprezentowano w 2014 roku. Auto otrzymało oznaczenie 4M i weszło na rynek rok później, zastępując produkowanego przez dekadę poprzednika. W 2019 roku przeprowadzono lifting. Z przodu pojawił się nowy, bardziej agresywny wygląd dzięki ściętym u dołu reflektorom, nowemu kształtowi zderzaka oraz przemodelowanemu, niżej osadzonemu grillowi, który upodobnił się do innych nowych modeli marki. Tył zyskał z kolei nowe, węższe lampy z odświeżonym wzorem diod LED, które odtąd łączy chromowana poprzeczka. Najbardziej radykalne zmiany wprowadzono we wnętrzu. Pojawił się zupełnie nowy wzór kokpitu, w całości zapożyczonego z nowszego modelu Q8. W styczniu 2024 roku model przeszedł drugi, nieco mniejszy lifting. Model otrzymał większy grill single frame i całkowicie nową maskownicę. Wprowadzono także możliwość wyboru reflektorów z technologią laserową. Przejdźmy do wersji wyposażenia. W chwili debiutu i przed późniejszymi reorganizacjami nazewnictwa w 2018 roku Audi Q7 4M było zazwyczaj oferowane w następujących głównych liniach wyposażenia, które definiowały styl i pakiety. Wersja podstawowa. Wersja ta stanowiła punkt wyjścia i oferowała przyzwoity standard, ale z mniejszym naciskiem na stylistykę. Wyróżniała się standardowymi felgami, tapicerką materiałową skórą oraz podstawowymi reflektorami Xenon Plus. Była skierowana do klientów ceniących funkcjonalność i podstawowe wyposażenie premium. Design skupiał się na elegancji i luksusie. Obejmował elementy podkreślające prestiż, takie jak większe felgi, chromowane akcenty stylistyczne na zderzakach i listwach, lepszej jakości materiału we wnętrzu, często skóra, możliwość konfiguracji zaawansowanych pakietów komfortu i asystentów. Sport Variant. Sport był przeznaczony dla osób szukających bardziej dynamicznego wyglądu i wrażeń z jazdy. Zawierał elementy stylistyczne upodabniające model do wersji S-Line, takie jak agresywniej stylizowane zderzaki, unikalne wzory felg, fotele sportowe, często w połączeniu z mocniejszymi silnikami i twardszym zestrojeniem zawieszenia. Pakiet S-Line. S-Line nie był wersją bazową, lecz dodatkowym pakietem stylistyczno-wyposażeniowym, który można było zamówić. Pakiet dla fanów sportowego wyglądu. Auto zyskuje Agresywnie stylizowane zderzaki z większymi wlotami powietrza, dyfuzor, dedykowane wzory felg 20-21 cali oraz obniżone o 20 mm zawieszenie. Wewnątrz królują sportowe fotele, często z tłoczeniem S-Line, wykończone skórą i alkantarą, ściętą u dołu kierownicą i czarną podsufitką. Później, po modernizacjach nazewnictwo to ewoluowało, a w ofercie pojawił się też bardziej skomplikowane wersje jak SQ7 oraz e-tron. Skoro o SQ7 mowa, to topowa, sportowa odmiana. Nie do pomylenia dzięki czterem charakterystycznym końcówkom wydechu, srebrnym obudowom lusterek, potężnym 21-calowym kołom i czerwonym zaciskom hamulcowym. Przed liftem pod maską pracował diesel V8 po benzynowe V8.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Silniki benzynowe. Zacznijmy od 2.0 TFSI, które generowało 252 konie. Dobry, ale do miasta. Ten silnik dobrze sobie radzi w lżejszych modelach, ale w ważącym ponad 2 tony Q7 może brakować mu tchu przy wyższych prędkościach. Jest to poprawiona jednostka EA888 generacji trzeciej, która nie ma już problemu z nadmiernym zużyciem oleju. Spalanie w granicach 10-11 litrów na setkę. Słabym punktem jest zintegrowany z termostatem moduł pompy wody, który po pewnym przebiegu zaczyna przeciekać. Koszt wymiany to 2 do 3000 zł. Kolejno 3.0 TFSI 333 konie. Silnik V6 z kompresorem o oznaczeniu EA 387. Zapewnia świetne osiągi, około 6 sekund do setki. Jest to trwała jednostka, o ile dba się o napęd rozrządu. Spalanie między 12 a 14 litrów na setkę. Łańcuch rozrządu umieszczony z tyłu silnika wymaga uwagi już po około 150-200 tysiącach kilometrów. Jego wymiana wiąże się z koniecznością wyjęcia silnika, a koszt operacji może sięgnąć 10 tysięcy złotych. Silnik 3.0 TFSI generujący 340 koni mocy, ten nowoczesny silnik V6 EA839 z turbodoładowaniem Twin Scroll jest bardzo dopracowany, oferuje świetne osiągi 5,7 do setki i przyzwoite spalanie na poziomie 10 litrów na 100 km. Uchodzi za mało awaryjny, jednak jest drogi w serwisie. Kosztowny olej, wymiana kolektora dolotowego jest droga, bo to część głowicy. Następnie 4.0 TFSI, 507 koni w SQ7 drugiej generacji po lifcie. Potężne V8 zapewnia osiągi godne aut sportowych. Sprint do setki zajmuje 4 sekundy, spalanie jest natomiast w granicach 18 litrów na setkę. To nowoczesny i bardzo skomplikowany silnik. Wymaga częstej wymiany świec zapłonowych a koszt serwisu jest bardzo wysoki. Kolejno 5560 TFSI E, czyli hybryda plug-in oparta na silniku 3.0 TFSI o oznaczeniu EA389 i dostępna od 2020 roku hybryda plug-in kusi niskim spalaniem między 3 a 4 litry na 100 km przy regularnym ładowaniu. Ryzykiem, jak w przypadku każdej hybrydy, jest jednak bateria wysokiego napięcia. Jej żywotność zależy od sposobu eksploatacji, a ewentualna wymiana to koszt rzędu 35 do 40 tysięcy złotych. Przed zakupem konieczne jest sprawdzanie jej stanu w ASO. Przejdźmy do diesli. Silnik diesla 3.0 TDI generujący 218, 231, 272 lub 286 koni mocy. Jest to najlepszy i najbezpieczniejszy wybór. To pancerna i bardzo udana V6, która idealnie pasuje do charakteru Q7. Jest elastyczna, mocna i oszczędna. Początkowo oferowano ją w wersjach 218 i 272 konie, natomiast po 2018 roku moc podniesiono do odpowiednio 231 i 286 koni. Spalanie między 7 a 9 litrów. Awarie i koszty. Podobnie jak w benzynowym 3.0, największym wydatkiem jest ewentualna wymiana łańcucha rozrządu umieszczonego z tyłu silnika. Jest to koszt między 8 a 10 tysięcy złotych. Wymianę zaleca się przy przebiegach powyżej 200-250 tysięcy kilometrów. Przy jeździe miejskiej zapycha się filtr DPF. 4.0 TDI, 435 koni, SQ7 II przed liftem. To potwór z dwiema turbosprężarkami i elektrycznym kompresorem, który generuje 900 Nm momentu obrotowego. Osiągi są fenomenalne, niecałe 5 sekund do setki. Spalanie między 9 a 11 litrów. Natomiast serwis jest ekstremalnie drogi. Układ do ładowania jest bardzo skomplikowany, a wersje z aktywnymi stabilizatorami wymagają specjalistycznej wiedzy i generują wysokie koszty w razie awarii. Przejdźmy do skrzyni biegów, a właściwie skrzyni. W całej gamie Audi Q7 4M montowano rewelacyjną, ośmiobiegową, klasyczną skrzynię automatyczną Tiptronic ZF 8HP. Jest to zdecydowanie polecana i trwała konstrukcja. Jej bezawaryjność zależy od jednego czynnika: regularnej wymiany co 60 tysięcy kilometrów. Zaniedbanie tego serwisu, koszt około 1,5-2 tysiąca złotych, nieuchronnie prowadzi do zużycia i awarii mechatroniki, której naprawa to koszt nawet do 8 tysięcy złotych.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po WIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Przejdźmy do najczęstszych i najdroższych usterek i zastanówmy się, Jak je wykryć? Łańcuch rozrządu w 3.0 TDI i TFSI. Zużycie napinaczy łańcucha w silnikach V6 benzynowych i diesla. Jak to zweryfikować? Uruchom zimny silnik. Jeśli przez ponad 2 sekundy słyszysz metaliczny grzechot z tyłu silnika, to znak, że rozrząd jest do wymiany. Koszt takiej operacji wynosi między 8 a 10 tysięcy złotych z powodu konieczności demontażu silnika z komory. Następnie zawieszenie pneumatyczne Adaptive Air Suspension. Zużycie miechów lub kompresora prowadzące do nieszczelności. Jak to zweryfikować? Sprawdź auto po dłuższym postoju, na przykład przez noc. Nie może być osiągnięte na jedno z kół. W menu MMI przetestuj wszystkie tryby wysokości. System musi działać płynnie i bez błędów. Koszty? Wymiana jednego miecha może sięgnąć nawet 2,5 tysiąca złotych, a nowy kompresor to wydatek nawet 4000 złotych. Kolejno wycieki z pompy wody w silniku TFSI. Pompa wody zintegrowana z modułem termostatu, szczególnie w 2.0 TFSI, ma tendencję do nieszczelności. Poszukaj różowych lub białych śladów zaschniętego płynu chłodniczego w okolicach pompy na bloku silnika. Koszt wymiany kompletnego modułu sięga nawet 3000 zł. Następnie elektronika. MMI, Virtual Cockpit i system ADAS. Zgłaszanych problemów jest niewiele, ale koncentrują się wokół elektryki. Warto się więc upewnić, że wszystkie elektryczne gadżety działają. Składanie lusterek, czujniki, system bezkluczykowy. Następnie skrzynia Tiptronic. W egzemplarzach wyprodukowanych od 1 września do 31 grudnia 2019 roku warto sprawdzić, czy auto nie kwalifikowało się do akcji serwisowej dotyczącej wycieków oleju ze skrzyni biegów. Modele konkurencyjne. Audi Q7 4M mierzy się z elitą segmentu. BMW X5 o oznaczeniu G05 oferuje bardziej sportowe prowadzenie, choć jest ciaśniejsze w środku, a jego bolączki to awarie tylnych miechów pneumatycznych i konieczność pilnowania rozrządu w silnikach 3.0D. Mercedes GLE o oznaczeniu W166 i V167 jest niekwestionowanym królem komfortu z bardzo luksusowym wnętrzem, ale jego słabością bywa zawieszenie Airmatic oraz skrzynie 9G-Tronic we wczesnych modelach. Kolejno Volvo XC90 drugiej generacji wyróżnia się skandynawskim designem i bezpieczeństwem, lecz jego wadą jest gama silnikowa oparta wyłącznie na czterocylindrowych jednostkach, które w niektórych wersjach miewały problemy z nadmiernym zużyciem oleju. Porsche Cayenne to najlepiej prowadzący się SUV w tej klasie, bliski kuzyn Q7, ale jest on znacznie droższy w zakupie i serwisowaniu, szczególnie hamulce i zawieszenie. Z kolei Range Rover Sport o oznaczeniu 494 to ikona stylu i luksusu z dobrymi właściwościami terenowymi. Niestety jego piętą achillesową jest niska niezawodność, głównie w obszarze elektroniki i zawieszenia pneumatycznego. Podsumowując, Audi Q7 drugiej generacji to propozycja dla osób poszukujących niezwykle obszernego, komfortowego, praktycznego i świetnie wyposażonego auta rodzinnego, które może zabrać na wakacje nawet 7-osobową rodzinę. Trzeba jednak mieć świadomość, że jest to model z segmentu premium, jest bardzo drogi zarówno w zakupie, jak i w eksploatacji, a także nie jest oszczędny. Jeżeli dysponujesz odpowiednią kwotą na zakup i utrzymanie, Audi Q7 drugiej generacji z pewnością jest jednym z najciekawszych i najbardziej kompletnych modeli, które powinieneś rozważyć w tym segmencie. Na dziś w temacie Audi to już tyle. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, standardowo zostaw łapę w górę, kliknij suba, by nie przegapić kolejnych. A jeżeli masz takie Audi, koniecznie pochwal się w komentarzu. Do zobaczenia, cześć!